Cześć! Lubicie debiuty? Jeżeli tak, to mam dla Was całkiem fajny debiut. Zapraszam do wysłuchania mojej recenzji. Zabójcza wycieczka. Magda z utęsknieniem czeka na parę dni wolnego, które wreszcie miały nadejść. Ten jednak musi poczekać. Do Polski ma przyjechać grupa składająca się z drugiego lub trzeciego pokolenia rodaków, które wyemigrowało do Anglii w czasie wojny. W tej sprawie dzwoni szefowa z prośbą, żeby się nimi zajęła, bo o nią poproszono. Kuszona podwójnym wynagrodzeniem Magda się zgadza. Jednak do głowy nie przyszło, że tak dziwna grupa turystów przyniesie jej tyle problemów. Zaczyna się od próby zatrucia jednego z uczestników, a dalej jest jeszcze gorzej. Co się stanie? Kto jest mordercą i czemu morduje? Muszę przyznać, że książka zaskoczyła mnie pozytywnie. Sięgając po niej, oczekiwałam od średniego kryminału. W końcu to jest debiut. Dostałam sympatyczną książkę z wątkiem kryminalnym i ciekawą zagadką do rozwiązania. Do tego okraszoną niezwykłą tajemnicą. Postacie są barwne i nadają książce kolorów i wiarygodności. Bardzo dobrze bawiłam się czytając o przygodach Magdy. Wypowiedzi jednego z uczestników wycieczki łamaną polszczyzną nadawały dużej dawki humoru. Zarówno tajemnica i rozwiązanie zagadki jest bardzo ciekawe. Lekkość stylu powoduje, że książka czyta się naprawdę szybko i przyjemnie. Po takim debiucie myślę, że twórczość autorki zapowiada się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będzie się rozwijać i kolejne książki będą nawet jeszcze lepsze. A jak u Was? Macie w planach tą książkę? A może już przeczytaliście? Piszcie jak wrażenia. Miłego dnia życzę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!